Hej, hej, z tej strony Masters of Bricks i witam was w nowej serii. Zaczniemy, zagrajmy w Batman, lego Batman The Video Game. Będzie to seria, nie wiem jak często, będę wrzucał w każdej wolnej chwili, kiedy coś nagram. A zaczynamy od Batmana, pierwszej części serii LEGO. Skorzystałem z okazji, że była promocja na Epic Store, że były trzy części za darmo, więc możecie się spodziewać trzech części na początek, a później zobaczymy, zdecydujemy, co będzie kolejne. Mam jeszcze kilka w zanadrzu, więc o to się nie bójcie. Tu nam się załączyła scenka przez to, że nie reagowaliśmy, ale co, nie będziemy przeciągać, tylko zaczynamy przygodę. Pierwszy raz nią gram, więc też nie wiem, czego się spodziewać. Gra jest po angielsku, ale tutaj raczej języka nie potrzeby, nie potrzeba, więc nowa gra i zobaczymy.
No chyba za chwilę zaczniemy. Jak widzicie, no grafika nie powala za bardzo, ale to też nie jest jakaś nowa gra, a ja jestem fanem serii LEGO. No a żadną część LEGO Batman nie grałem. Więc też z czasem będziemy mogli sobie porównać porównać sobie te wszystkie części, jak to się wszystko zmieniało przez te kilka odsłon. Ja też w trakcie scenek nie będę się za dużo odzywał. Tu też nic nie mówią, ale no sobie na spokojnie możecie obejrzeć czy też przewinąć. Tu widzę, że mamy jakąś informację o postaci. Jest to aktor Basil Karlo, zwany Clayface'em. Dobra, możemy kliknąć, żeby zacząć. Dobra, już widzę, że dobra, sterujemy W A z wsadem zwanym. O, czekajcie, bo ja muszę... O, dobra, sterowanie jest... A, to jest mój. Sterowanie jest tak jak w każdej z części. Ja postaram się też zbierać sporo rzeczy, bo można później odblokować. Odcinki podejrzewam, że będą około dwadzieścia, maks pół godziny. Zobaczymy, ile też nam zajmie poziom. E, ja lubię sobie pozbierać, odblokować różne rzeczy, więc może nam się uda, e, nie wiem, czy na sto procent, e, ukończyć i zobaczymy, jakie postacie mamy do odblokowania. Nie wiem jeszcze, na jakiej zasadzie to wszystko działa, czy tak jak w innych częściach LEGO trzeba postacie odblokować, czy jest inaczej, ale to wszystko z czasem. Tu widzę, że mamy jakiś... E, gdzie tu się przełączamy, skok jest tu.
Dobra. No ja chyba sobie może zmienię, ale to później. Dobra. Czyli ten jest od akcji. I teraz tworzymy jakąś konstrukcję, żeby nam ułatwić dostęp. I jak wiecie, każda z postaci ma jakieś zdolności, więc nie każdy to możemy przejść, yy, przejść właśnie od razu. O. Dobra, już mi się udało wskoczyć. Tu mamy oczywiście kolejną dźwignię i nam uwolni tutaj e, jedną z znajdziek, która pewnie się przyczyni do odblokowania albo postaci, albo po prostu, żeby ukończyć na sto procent. Ale ja sobie to zbiorę. No, będę starał się odkryć różne rzeczy. Zobaczymy, czy tam możemy iść dalej. No i większość rzeczy możemy też rozwalać, zbierać. Oczywiście te groszki. Tam widzę, kolejna rzecz jest do zebrania. Ale chyba będę musiał się wrócić, bo tu jest kolejna dalszy ciąg chyba misji. Więc nie myślcie sobie, że to będzie jakiś speedrun. Ja sobie na spokojnie chcę przejść. Jeśli kogoś nie interesuje, a jak Was interesuje, to możecie w komentarzach powiedzieć, jakich gier oczekujecie, i wtedy będziemy się starać w, w tej kolejności grać, o ile będę tę grę aktualnie posiadał. Ale jak już wspomniałem, na początek idzie seria Batman. Nie wiem, czy wszystkie od razu, czy sobie jakąś przerwę pomiędzy nimi zrobimy. No, tu jeszcze. O, zobaczmy, co ja... O, mogę tutaj rozwalić w taki sposób jeszcze batarangiem. I to odblokowaliśmy coś. Dobra, mamy jedną z dwudziestu pięciu uratowanych postaci cywilów. Jest kolejna, kolejny znajdź, znajdźka. O, tutaj nie mogę. No, te serie lubią właśnie takie typu, bo to jest bardziej gra dla młodszych odbiorców. Ale ja jestem fanem, fanem jestem z serii Lego. I nie wiem wszystkie, ale troszkę ich było. Muszę się przyzwyczaić do tego sterowania, bo zazwyczaj chyba było inaczej, że skok był na J, a nie na U. Tu widzę, że jest jakaś maść. Nie wiem, czy ja to nie mogę chyba tu wyjść.
Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co możemy tu zrobić dalej. Sobie zmienimy, zobaczymy, czy on ma jakieś inne zdolności. On może też rzucać. A nie mogę, nie mogę tutaj, dobra. A widzę, że tam coś jest do zrobienia. A, dobra, tu jest wejście. A czekajcie. Jeszcze sobie tu skoczę, to nie mogę wejść dalej. Nie wiem, jak mam się tam dostać. Chyba tu muszę coś przesunąć. Ale niestety nie mogę akurat chyba z... Jakaś większa figurka podejrzewam może. Tak, i tu mamy podpowiedź. Chyba nie, to nie jest podpowiedź do tego. Dobra, idziemy, nie będziemy przeciągać. Odcinek już dziesięć minut trwa, a my w sumie jesteśmy na początku. Najwyżej będzie, no, będzie podzielony, bo też nie chcę za długich odcinków robić. Mówię, pół godziny maksymalnie. E, tak mi się mylą te klawisze. O, dobra, to możemy chodzić po linie. Pewnie każdą postacią. Dobra, i co tu mamy? Tu mamy coś do zbudowania. Tam mamy... A, spadłem, nie chciałem spaść. Bo tu mamy jakąś już inną postać wroga. No niestety czuję już po sterowaniu, że jest poprawa, jeśli chodzi o serię LEGO. Bo tu tak troszkę takim zwolnionym tempem to wszystko działa i to nie jest yy, za sprawą wymagań sprzętowych, bo to mi bez problemu działa. Nie, ten, jak mi się mylą te... Dobra, muszę go jakoś zneutralizować w ten sposób. Hmm. Dobra, i mamy tu jakąś linkę. Dobra, o, widzę, że tu jakaś, nie wiem, postać nowa będzie odblokowana. To mogę, muszę chyba się dostać Batmanem. Dobra, najpierw ich się pozbędziemy. Mam nadzieję, że też dźwięk będzie dobrze nagrany, bo testuję w sumie nowe słuchawki. Nie jest to jakiejś wysokiej klasy sprzęt, ale Ale nagrywać można. Więc musicie mi wybaczyć. Dobra, muszę się znowu wrócić. Ale po małych testach dźwięk nie jest najgorszy, więc to powinno na początek przynajmniej wystarczyć. A z czasem może zainwestuję w coś lepszego. To się okaże. Zobaczymy też, jaka będzie pula odbiorców. Bo też chciałem zainwestować, ale żeby to w ogóle ktoś oglądał. Dobra, zdobyliśmy coś. Nie wiem jeszcze co. Jakiś detonator. Dobra, użyj... A, to jest bomba jakaś. A, przytrzymać muszę. Dobra, czyli Batman może rozwalać takie srebrne e, elementy. Zobaczymy, czy jeszcze gdzieś to będę mógł użyć. No wiadomo, każda z postaci ma fajnie, jest e, urozmaicona, wiadomo, powtarzają się te, e, te umiejętności, ale, ale jest duża roż, ro, różnorodność. Dobra, zabiłem swojego, ale... No i poza tym ta gra, e, e, druga z takich fajniejszych rzeczy, jakie posiada, to można właśnie pograć z rodzeństwem, czy też właśnie z jakimś znajomym. I z, można się świetnie bawić przy tym. Więc za to też lubię. E, rzadko zdarza mi się z kimś grać, zazwyczaj sam gram, ale jest też taka możliwość. Dobra, tu musimy postawić bombę i detonujemy. Dobra, zbieramy, zbieramy. A później zobaczymy. Wiem, że mnożniki e, tych elementów można później odblokować. Przynajmniej tak, o nie. Tak było w poprzednich częściach, dlatego zbieram. Później nam łatwiej uzbierać na e, minifigurki, które musimy wykupić, bo nie wszystkie możemy znaleźć. Dobra, to widzę, że jakiś był ukryty. Dobra, tam właśnie nie dostanę, bo muszę to odsunąć. Chyba że ja mogę to rozwalić. Zobaczymy. Niestety. Więc chyba tam się nie dostaniemy wyżej.
Bo tu powinno być takie pole, w którym musimy... A, czekajcie. Może mi się uda tak złapać. No, tylko że z tym sterowaniem też to jest... Nie, chyba nie. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, jak będę musiał się wrócić, to się wrócę. Ale na razie tutaj... Nie, musimy iść w tamtą stronę. Dobra, mamy też zadanie takie opcjonalne, właśnie znaleźć te e, stacje telefoniczne i je rozwalić. Dobra, zmieniamy postać i rozwalamy tą ciężarówkę. I sporo, i serduszek sporo. A, to mamy dalszy ciąg misji. Dobra, jak na razie idzie bez problemu. No, muszę tę chwileczkę sobie zobaczę. Opcję zmiany. Mogę w ogóle zmienić? Nie mogę. Nie, tu jest kontrol setup. Dobra, i czy poruszanie zostaje bez zmian? Ja bym chciał skok mieć na... Skok chcę mieć na J. Dobra, muszę potwierdzić. J, dobra. A tutaj na U. I teraz powinno mi się lepiej grać. Dobra. O nie, nie zapisałem. Ustawiam chyba. Jump na J. Tutaj na U. I muszę zaakceptować, bo cofnąłem, a nie akceptowałem. Teraz powinno działać już wszystko jak powinno. No. Dobra. Tak, już mamy tak jak powinno być. Rozwalamy. Tu widzę jakieś elementy. Tu pewnie coś możemy postawić, ale też pewnie inną figurką. A czy ja mogę tutaj skoczyć? Chyba nie, też odpowiednia figurka powinna tutaj wejść. I już mamy cztery na pięć, więc jeszcze jedna.
Dobra. Idziemy dalej. Sobie wejdziemy tu jeszcze. Bo nie zostawiamy groszków. Jak widzicie, do góry mamy też pasek, bo za uzbieranie odpowiedniej ilości dostajemy bonus. W postaci jeszcze nie wiemy czego. Ale to po skończonym etapie zobaczymy. Tu też coś mamy, a zobaczmy, zmienimy postać, czy on coś może robić. O, tu niespodziewani wrogowie. O, ale załatwiliśmy ich bez problemu, idziemy dalej. Dobra, idziemy tutaj pozbierać wszystko, co tylko możliwe. Też warto rozwalać te przedmioty, bo czasem nam się odblokuje e, możliwość zbudowania czegoś i odblokowania właśnie jak tutaj w tym przypadku e, jakiejś opcjonalnej drogi. I właśnie tutaj o, i mamy coś dla... No, skakuje tym, ale musiał się odsunąć Batman. A może chyba zabić wrogów, żeby tam mi uznali. Mi się wydaje. No jest logo Bat, e, nie Batman, tylko Robina. Więc powinienem już to dostać. O. Czyli musiałem zabić. Mamy. Co my mamy w ogóle? No, klikam. O, i nie wiem, nic się nie dzieje. A, czyli to może będzie, będzie coś e, nie takiego stałego. Dobra, tam widzę, że coś... O, tu jest jakaś pułapka, czy co? Nie, to możemy wejść, widzę. Ale nie wiem jak. E, mamy jakiś Technology Suite, ale nie wiem, jak tego używać, bo mi się nic nie dzieje. A, dobra. Czyli on może kontrolować roboty i teraz będziemy mogli wyjechać tu. Ale się tym dziwnie steruje.
Dobra, wjechaliśmy, zbieramy. I pewnie odblokujemy zaraz. Dobra, mamy jedno. Drugie. No te zagadki nie są jakieś trudne, więc bez problemu też możemy je samemu rozwiązać. Choć tutaj mamy... O nie, Batmana musimy tutaj być. Zobaczmy. Nie. Że możemy się tak przyklejać do ścian. Tu jest jakaś niewidzialna ściana, więc... No, niewidzialna, lekko widzialna. Dobra. Tu wyłoniliśmy chyba... A, możemy wjechać, wsiąść do pojazdów też. Nie, tutaj chyba nie przejdziemy, musimy to jakoś otworzyć. Dobra, ale idziemy, bo może będzie coś do czegoś nam potrzebny. No ale na razie nie widzę możliwości. A zobaczymy, czy tam na dół mogę w ogóle zejść. A, tymi pojazdami się okropnie porusza. A widzę, że tu mamy i tu mamy też troszkę. A tu widzę, że ten spróbuje skoczyć. Zobaczmy, czy, a, czy ja mogę coś jeszcze dalej zrobić. Może to muszę rozwalić? A, po prostu miałem rozwalić, dobra. Tak się rozwiązała zagadka. Bardzo skomplikowana. Ale ja sobie wsiądę. Oczywiście Robin nie ma już pojazdu. O, i mamy scenkę. I pierwszy przeciwnik to Clayface. Zazwyczaj te walki są podzielone na etapy. Jakieś skomplikowane i ciężkie nie są. Dobra, tu muszę podłożyć bombę. O, i mamy rozwalony pojazd. O, i teraz kolejna rzecz. A, i zginąłem. Na szczęście oni się odratowują, więc też nie ma jakichś wyzwania czy trudności z ich pokonaniem. A, zawsze zapominam przytrzymać.
Ale tu też mamy coś dla Batmana nowego. Ale położymy tu bliżej. Jak na razie dwa serduszka zostały Clayface'owi. I tu będziemy, będziemy musieli użyć bataranga. No i mamy zamkniętego. I pierwszy tak zwany boss chyba załatwiony. Jak widzicie, scenki są dość zabawne, więc yy, seria też się tym właśnie. Dobra, i już mamy koniec chyba pierwszego etapu. No zajęło nam to dwadzieścia parę minut, prawie pół godzinki, ale taki, takie długości będą pewnie odcinki i tak będziemy, e, mam nadzieję, każdy etap przechodzić w osobnym odcinku. Więc jak widzicie, postaci tu akurat dużo nie jest. Dwie postacie nam się odblokowały. I mamy tutaj takie podsumowanie. Czy udało nam się sto procent? Tak, udało nam się sto procent. E, I dostajemy jakiś Hero Super Kit. I tutaj kolejne study, ile zebraliśmy. I z tych właśnie możemy później kupywać postacie, podejrzewam. Wiadomo, możemy sobie przyspieszyć, ale ja nie będę przyspieszał, żebyście zobaczyli, jak mi to wszystko poszło, w jakim stopniu. Dobra, to tu by było na tyle. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Przejdziemy dalszy, dalszą część przygody. Jeśli Wam się podobało, łapeczka w górę, subskrypcja, jeśli tego nie zrobiliście. A to mi tylko pokaże, że chcecie takie filmy i takich filmów będzie więcej i staną się regularne. Jak na razie to będzie seria taka poboczna, e, taka troszkę do zapchania, gdyż ostatnio nie mam też za bardzo czasu, żeby nagrywać recenzje, ale one też będą się pojawiać tak jak do tej pory, więc nie rezygnujemy z tego i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa!